Z pewnością elektromobilność to przyszłość dla Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Większość naszych inwestorów to branża automotive, branża, która w tej chwili przechodzi ogromne zmiany. Część powodowana jest oczywiście elektromobilnością, która coraz mocniej rozpycha się na europejskim rynku. Z drugiej strony to oczywiście autonomiczna jazda, która jest drugim etapem, który się pojawi pewnie wkrótce, ale te dwie rzeczy powodują, że nasi inwestorzy szukają nowych projektów. Mamy również inwestorów nowych, chociażby jak SK Innovation, koreańską firmę, która inwestuje w naszej strefie, a jest to inwestycja związana bezpośrednio z elektromobilnością. Widzimy to jako ogromną szansę i czujemy tą obecność już teraz. Część firm, która do tej pory była związana ze stricte tradycyjnym benzynową częścią branży automotive, na pewno poszukuje nowych rozwiązań. My o tym wiemy. Część to są projekty, które się toczą poza naszym krajem, ale część również dotyczy naszych krajów. Z różnych względów o pewnych sprawach nie mogę mówić.
Co by na ten temat można było właśnie w jednym słowie powiedzieć? Czy jest to rewolucja, czy to jest ewolucja? Szczęście całe, że to nie jest rewolucja, a jest to takie, powiedziałbym, taka konwergencja. Zrezygnowano w rozwoju technologicznym z tego, żeby odrzucić to wszystko, co było do tej pory. Wszystkie diesle, samochody spalinowe, no bo nie da się. Tego się nie da zrobić nagle. To byłoby możliwe, gdyby była jakaś katastrofa totalna, światowa, tego nie chcemy. Czyli zostaną na razie jeszcze te wszystkie stare pojazdy, które uważamy, że trują, no ale gospodarka na nich stoi, a wchodzą nowe i one będą się ścierały ze sobą, czyli to wszystko, co jest hybrydą, typowo przejściowa historia, następnie samochody elektryczne, samochody bardzo możliwe, że wodorowe i to w tej chwili trwa, to jest taka walka karnawału z postem, jak można było to powiedzieć artystycznie. Zwycięży chyba jednak nowy rodzaj napędu z całą pewnością, ale kiedy, tego jeszcze nie wiemy. Wie pan, co jest ważne? Ważne to jest to, żeby Polska, a jesteśmy w tym rejonie najbardziej takim dynamicznym polskim, w Polsce, to żebyśmy się w tym wszystkim znaleźli w tym pędzie. Żebyśmy byli w tym, co jest najważniejsze. Żebyśmy brali udział w postępie technologicznym. Pamiętajmy o jednej rzeczy. Tu w Polsce są fabryki samochodów najważniejsze. I teraz wokół tych fabryk pojawiają się mali twórcy, dostawcy, którzy napędzają ten wielki przemysł. Czy tak będzie w przypadku elektromobilności, czy wodoru? Na pewno. Tylko po to tu jesteśmy, żebyśmy ustalili, jak można żyć, żeby rozwijać polską motoryzację i polski region, ten tutaj i całą Polskę.
We are hoping that electromobility will stay for a while. For sure, we are working in parallel to every single potential technology that can come in the future. But in the short, medium term in our industry, let's say next 15, 20, 25 years, I'm thinking that electromobility will be one of the mobility, not the only one, but one of the way to have mobility.